Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Co, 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 co? Zdzisiu? Zdzisiu? To ty? Zdzisiu, to ty, siemano! O kurde. Zdzisiu, ale jesteś gruby. Zdzisiu jest do wywalenia. Zdzisiu, jesteś do wysrania. Bo... Bęk. Bęk. Ale masz zdrowia. Będę nim oswajał. Obiecuję. I tak go nie zrobisz. Nie wiem, czy wiesz, ale tak go nie zrobisz. O nie. No nie no. U, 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 u. Szukamy dobrego Araneosa. Ponieważ potrzebujemy Araneosa. Coś na sto pięćdziesiąt może. To nie jest sto pięćdziesiąt, więc zjem. W sensie, no, próbuję. Dobra, on będzie miał tak z tysiąc ataku, żeby mógł nawet coś zabić. I będzie pod speeda. Chyba w randomowe staty dodałem, przyznam się. Ugryzie za hita go. Zhitował. Który? Tamten był ładny. No niezbyt. Mi się podoba ten poziom twój, więc ugryzłem. Chcę jakiś bardzo dobry. O, na przykład ten. Ten już mi się podoba. Araneo. Teraz tak wyłączam, żeby było pod staty dobre. To jak ja go wezmę. E, dobra, to jest na razie życie z robackami i na razie nie mamy jak się nim ruszyć zbytnio. Trzy staminy chcę. No i tam zdrowie jest tyle, żeby miał. No i reszta w atak. Nie będzie miał speeda, ale będzie dobry i tak. Da da rada da da rada. Pająki są fajne w tym arku. Fajne one wyglądają, jak tak chodzą już tak, to się podnoszę, bo już tracą tą fajność. Jak ciekawe, jak pająki pływają. Nie wiedziałem.
Znaczy wiecie, pająki w tym arku są takie jak, że można na nich usiąść. W prawdziwym życiu jest taki pająk, na którym można usiąść. Prędzej większy od ręki, ale... A tutaj mamy większe od, od, od nas. <laughs> Większe od tygrysów. A może bić podczas tego? Nawet nie wiedziałem. Może podczas... Mogę siebie samego obsmarować? Hmm. Już widzę, jakie to będzie miało fajny sposób oswajania, że na przykład idziesz se z giga, nie? To biegniesz, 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 nie? Takie coś. I uciekasz, uciekasz, uciekasz. I jakaś tam osoba druga strzela na kłetcie. Znaczy trzy osoby, nie? Jedna sobie biegnie tym pająkiem, druga strzela, trzecia steruje kłecem. To by było dopiero niezłe kombo. Czekajcie, musimy też dodać coś żółwikowi. Bo żółwik jest dobrym tankiem. Skąd ma siodło na serwera? Aha, no tak, bo mu wpakowałem. To już trochę poprawiłem Arka. Wiecie co, chyba po, pominę tego. Będę grał na Lost Island. Bo już odkryłem sposób. Aha. Co ja mam takiego ciężkiego? Aha. Dobra, na razie trzeba zrobić sobie miejsce w E Q. Hmm. A z czego ja mam tyle tego? A, z tych alf chyba. Mam jakąś złotą siekierkę. <clears throat> Chyba ta jest dopiero najlepsza. To masz to. Co to jest? Co to, to, to jest? Ej, skąd ja to mam? The Animators co- co- consume. Znaczy consume, Jezus. E, e, mogę mieć pająka? Nie wiem, sprawdzę. Mogę? Jedz. To nie jest do jedzenia. Jak ty nabijesz poziomy? Ty, ty wbijasz poziomy nadal. Ty jesteś zbagowanym pająkiem. Zbagowałem pająka. Jak, jak to działa?
Aha. Tu, a to jest tylko na parazaura. To średnie. Czego tylko na parazaura? Który jest lepszy? Ten jest najlepszym moim raptorem na razie, nie? Ja z jaką popyla. Jezus. Dobra, on jest szybki. Ale pójdziemy sobie Karno, bo jest nowym Karno. Idziemy. Nie do mojego starego pająka. Jezus ciągle otwiera tego Araneo. Mogę M F teraz. Pójdziemy sobie nowym Karno. Tu jest jakiś parazaur. Tu jest Alfa Raptor. Te raptory porozsiewałem po całej mapie w ogóle. Dobra, na razie nie, bo ma za mały poziom. Może zacznę wybijać, żeby się respiły inne. Lag. Halo? Halo? Dobra, nie wiem co zrobiłem. Ugryź. No, trochę tak mi się dziwnie steruje. Mm, dobra, no tego nie wybiję. A gdzie jest ten mój parazaur? Bo ja miałem parazaura. Z tego co pamiętam, on gdzieś tu był. Czy tam dalej, ale był. Bo on też się może przydać do czegoś, co ja oswoiłem. No nic nie oswoiłem. Nie wiem, ten Galimus też się może przydać. On coś zlazło do tego parazaura. Mm. T-Rex. Który to ma poziom? Czemu go to goni za tym parazaurem? Mm, setny. Dobra, zostawię go tu po prostu, niech se goni za tym parazaurem. Tu był gdzieś mój parazaur, nie? Ten mój parazaur. Chyba że go coś zjadło. Tu łazi T-Rex, no to się nie dziwię. Pewnie go coś zjadło. Chociaż nie wiem, gdzie on może być. Mm, ugryzł mnie. Jeszcze wiem, czy on nie, nie dalej nie był. Nie wiem, zasłania mi bardzo ten dymek od tego karno, nie? piętnasty. Ja daję bufa tylko, jak z kimś się bije.
Chociaż mogę sprawdzić, czy on zginął. Właśnie. Czekaj, to było pod... Pod L. Dobrze pamiętam. Tu mnie zabiły. O, tu jest tak parazaur, widzicie? Tu. Tek parazaur. Alfa Raptor został zabity. Osłoty zabił. Szablozębny, sęp mnie zabił, sęp mnie zabił. Oswoiliśmy Carnotaura Araneo, zabiliśmy. Oswoiliśmy tego i nic tu. Ej, nie, no co gdzie on jest? Locate, kurde. Bo tu były komendy. Idziemy po wywerny. O, tu łażą, to może tu było, bo pamiętam, że przy nim było dużo tych. Idziemy po wywernę. Alfon to może być nawet przyjemne łożenie po takie wywerny. sto osiem. No niby duży, niby mały. E, Dilo, co ty robisz? No i się spłoszyły. Nie wiem, dlaczego tak to jest. Aha, nie, nie, jednak nie stamina. On ma o wiele więcej staminy niż ten, yy, ten raptor. Tylko mi ciągle brzuczy telefon. On nie zabił go na hita. Już tak. Ile on ma? trzysta, ja pierdzielę. Ile to ty masz zdrowia? Dużo. To jest moja odpowiedź. Dużo ma zdrowia. No ty gnoju. Machnij. No chodź tu teraz, kozaku.
Bo bym na bossa poszedł w sumie. Bo na bossa nic nie potrzeba. Coś mógłbym też zawalczyć z innym alfa karnem. Pytanie, na którym by się zrespił, nie? Który mój ma w sumie? To dostał siedem, osiemdziesiąt coś poziomów. No, na dwusetnym się oswoił. Dobra. Robię to. Mega karno. Lecimy. Boss. Pierwszy boss. Który ma poziom? pięćdziesiąty. Aha, już. Nie ryzykuję dalej, bo się może zrespić. Dobra, ale ryzykuję jednak. Jakiś na stopie... Ej, Albinos. Albinos. osiemdziesiąty któryś tam. Ale on mi bije mocno. Ja, szybko, wal, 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 wal. Ja ją zabiję. Nie, nie zabiję, bo ja go odpycham. Nie zabijesz mi go! Wkurza mnie to, że z tych alf nie leci nic innego, tylko Prime. Bo mogłoby dużo mięsa lecieć. Tak to oswajasz coś, zabijesz alfę. No i słabo, bo leci tylko ten Prime. Nie. Ja nie, ja cię na Rexa mogę uzbierać już. Co tam potrzebowałem na tego Rexa? Co ja potrzebowałem na Rexa? Ale metalu tu jest. Aż sobie wezmę trochę. Bo mam ten kilo dobry, nie? O, właśnie, Carnotaur jest takim fajnym stworzeniem, że mnie na, na ogonie trzyma właśnie teraz. O, już spadłem. Bo skała się rozwaliła. Gdzie te wywerny? Gdzie te wywerny? Te wywerny daleko, wiecie? Ja się chyba cofnę. Wiecie co? Chyba będą odcinki na Lost Island, bo już wiem, co, znaczy ja to <laughs> mówiłem już w sumie. Ale już wiem, co było przyczyną przegrzewania się mojego komputera. To, że się coś odpalało ciągle. I się zamykało i tak w kółko. Dlatego teraz będą dłuższe odcinki, bo już to zamknąłem i już się nie odpala ciągle. To było przyczyną tego. Znaczy w sensie włączały się trzy przeglądarki na raz, te same, nie? Włączyły się trzy przeglądarki po chyba pięć stron. I to powodowało te lagi na tam na poprzednim odcinku. Hmm. No czym dłużej się czeka, tym więcej się przeglądarek włącza. Więc no już się nie będą otwierały i będziemy mogli dłużej grać. Dłuższe odcinki, jej. Jej. Jej, dłuższe odcinki wreszcie. No nie ma tego parazaura. No widzicie, że biegam jak debil i szukam.
Hmm. Może... Nie wiem w sumie jednak. Tak, co ja tu w ogóle zrespiłem, bo już zapomniałem. Yy, Zoom Dodo próbowałem zrespić. Yy, czy to tak zadziała? Hmm. Czy to tak zadziała, że jak skasuję aberrant i tu dam L-kę, to uciekam. Wiedziałem! Uuuu! W sumie? Dobra. O, ona dostaje oklepa. Jak miała... Dobra, jakby co, to uciekam, jak będzie. Ja pierdzielę. Ale damage, ale damage, spierdzielaj. Nie. Wstańcie. Kuźwa, te araneosy. Co ja mam teraz zrobić? Szybciej! No zostawcie te sieci. No bo wiem, muszę wybić te araneosy i cofać się. I co teraz? Uciekaj. Nie wiem, co zrobić, kurde. Bo wiem. Uratuj, proszę, uratuj go, uratuj go, uratuj go. Odejdź. Uratowałem, uratowałem Karnosa. Jezus. On nie był dobry jednak na to. Ale dobra, teraz możemy go trochę pobić, tego bossa. Wiem, że tak się nie powinno robić, ale musiałem się po prostu ratować. Ale ten, ale ten boss dostaje obrażenia jak chory. Aha, no tak. Znikaj. I teraz mogę uciec! Dobra, uciekam, muszę zapamiętać, że tu jest boss. <laughs> Parasaur mój! Siemano, znalazłem cię. Wiesz co, radzę ci uciekać. Chodź tędy. Zobaczyłem go, bo tak se stoi jeden, nie? Czyli jednak był, tylko że go pominąłem.
A, idzie, tylko że jest ultra wolny, nie? A właśnie nałożę tego skina szybko, szybko. No, goń się nas tam, pozdrawiam. Jesteś taka wolna jesteś. On będzie miał... Jezus, jaki on będzie miał poziom duży w ogóle. Czekajcie, bo zatrzymam, trzymam coś w łapie, dobra. Y, trochę tego. Jeden w wagę. Ja pierdzielę, będzie dobry. Będzie Speedy! To będzie Sonic normalnie. Sonic Exe. trzysta czterdzieści. Dosiądź? Nie, nie, nie dosiadaj. Szybko, bo zaraz ona dojdzie tam. Szybko. Bądź ładnym parazaurem. Ubiór. Ale fajny. Fajnie wygląda, ej. Mi się podoba. Szkoda, że jest tek parazaurem, ale... No, ale on jest szybki teraz. Patrzcie. Wolny. Jednak wolny. Co to jest w ogóle, bo nie wiem, nie wiem przez co ja idę. Przez doliny czy przez łąki? I ten dymek u Karno jest za duży. Akurat to mi przeszkadza w Alfa Carnos. Nie wiem, gdzie ja jestem. Nie wiem, mogę go zabić w sumie nawet. Na trzy, cztery szoty. Kręgosłup jego dostałem. Więcej mięsu. Dobra, już, już nie masz nic. W ogóle zauważyłem coś, pewnie... Pewnie wy też to już zauważyliście dawno, jak... Nie, ktoś mnie w ogóle ogląda, bo nikt mnie nie lubi. Nikt mnie nie lubi. Dobra, to... A pika, pika, pika jakaś dobra jest tu? O, chyba to jest najlepsza, ta niebieska. Pistolet w ogóle nie zauważyłem. Pika ta niebieska, dobra, tu będzie tak. Pika ta niebieska, ale mam rzeczy. I właśnie, ja mogę seta założyć już, bo mam jakiegoś tutaj. Czekaj chwilę, seta se. Założę sobie to. I mam na raptorów skiny, nie?
Dobra, moja najlepsza czapka. Yy... To są moje najlepsze rękawiczki chyba. Chociaż fioletowe. To jest nietypowy. Za jakąś najlepszą czapkę. Są lepsze niż fioletowe rękawiczki. Tu jest chyba kapelusz. Na razie założę to. Chyba spodnie te. I buty te. Chociaż chyba widziałem lepsze gdzieś tu. Dobra, nieważne. Yy... Ale będzie koniec odcinka, bo nie mam co robić. Już mógłbym oswoić drugiego Alfa Carnosa. Nie. Nienawidzę cię. Yy, w sumie to nawet tu mogę zakończyć. Muszę iść na zupę. <laughs> Poczekajcie. Tutaj zakończymy sobie odcinek, tak więc yy, nie wiem, takie zakończenie. Nara.